Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowo Chrystusa niech was mieszka w całym swym bogactwie. Dziękujcie Bogu Ojcu przez Chrystusa. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wraz z uczniami przyszedł znowu do Jerozolimy. Kiedy chodził po świątyni, przystąpili do niego arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi i zapytali go: jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę, żebyś to czynił? Jezus im odpowiedział: zadam wam jedno pytanie, odpowiedzcie mi na nie, a powiem wam, jakim prawem to czynię. Czy chrzest Janowy pochodził z nieba, czy też od ludzi? Odpowiedzcie mi. Oni zastanawiali się między sobą: jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? Powiemy od ludzi. Lecz bali się tłumu, ponieważ wszyscy rzeczywiście uważali Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. Jezus im rzekł: zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Oto słowo Pańskie. Wiecie, jak czytam te dzisiejsze czytania, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że w tych dzisiejszych czytaniach one są tak rozpięte pomiędzy dwoma skrajnościami. Takie dwie skrajności nam grożą w życiu, że w pierwszym czytaniu Syrach mówi o tym, że zanim zaczął podróżować, to najpierw szukał mądrości. Więc jest jedna taka skrajność, że my sądzimy, że nam się polepszy w życiu i w ogóle wszystko się zmieni, wszystko się polepszy i wszystko będzie dobrze, jak my gdzieś, prawda, wszystko nagle pozmieniamy, poprzestawiamy, nie wiem, pojedziemy na drugi koniec świata, bo wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma.
Nie? Że człowiek czasem wpada w taki stan, że jakby ma poczucie, że to wszystko coś jest z tym wszystkim nie tak, nie za bardzo. No i to jest jedna taka skrajność. I to jest taka skrajność trochę Kainowa, bo nie wiem, czy pamiętacie, że Kain po zabiciu swego brata Abla, no do tego stopnia nie bardzo mógł wytrzymać ze sobą, no, że go rzucało po całym świecie. Nie? I to też jest właśnie taka jedna skrajność, że człowiek sądzi, że uspokoi się i osiągnie spokój i wytchnienie, jak właśnie będzie ganiał, szukał może tam, może tu, prawda, może to trzeba zmienić, może tamto, nie? I takie właśnie nerwowe zmiany, bo ja muszę coś zmienić. Nie? Czuję, że muszę coś zmienić i tak sądzę, że mi pomogą te zewnętrzne zmiany. Kiedyś pamiętam, czytałem takie opowiadanie ciekawe. <laughs> Kiedyś lubiłem sobie czytać takie opowiadania różne i takie opowiadanie, że ludzie poleciała w kosmos ekspedycja i odkryto w kosmosie taką planetę i na tej planecie żyły takie istoty podobne do ludzi i te istoty, ci właśnie kosmici, to spędzali życie na tym, że chodzili bez przerwy z miejsca na miejsce i taki przeciętny kosmita na tej planecie to w ciągu swojego życia kilka razy tą planetę obszedł dookoła, bo oni cały czas żyli w przekonaniu, że jak tam pójdę, tam się przeniosę, to już będzie dobrze, nie? No i tak szli. Nie? Właśnie. I my trochę tak przypominamy w życiu nieraz właśnie takich kosmitów, nie? Że ciągle coś, co jeszcze zmienić, co nowego kupić, może telewizor zmienię na nowy, to mnie zbawi, może nową komórkę, może nowy komputer, może nowy samochód, może nową żonę, może nowego męża, nie? Może nową sukienkę, może nową sutannę, nie? A może na nową parafię, nie? No właśnie, więc to jest taka jedna skrajność. Nie? Druga skrajność to jest z kolei w dzisiejszej Ewangelii, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na tych uczonych w piśmie i faryzeuszów. Jezus troszeczkę uderzył w taki ich status quo, w którym żyli, poprzez oczyszczenie świątyni. I teraz druga skrajność ludzka to jest takie przekonanie, że ja jestem bezpieczny, jak nie dopuszczę do tego, że cokolwiek się zmieniło. Nie wolno nic ruszać, nic zmieniać, nikt tu nie może wkroczyć, prawda, broń Boże, nie? Utartymi szlakami chodzę, prawda, wszystko mam jakoś tam uporządkowane, trzymam w rękach, broń Boże, żeby mi nikt tu nic nie ruszał, nikt nie zmieniał. Nie? Że to są takie dwie skrajności, które pokazują, że człowiek tak naprawdę nie spełnia się w życiu i że w ogóle żyje ciągle w jakimś takim lęku, niepokoju. Nie? I ten lęk, niepokój, to jakieś takie niespełnienie w życiu, nie do końca zadowolenie w życiu, to nas właśnie ciska w takie dwie skrajności. A wyjście jest gdzie? No wyjście jest w tym, co nam dzisiaj pokazuje Urszula Leduchowska w zwróceniu się takim zupełnie dziecięcym ku Bogu. I o to Jezusowi chodzi w dzisiejszej Ewangelii. A ostatecznie tak myślę dzisiaj bardzo mocno o ufności wobec Boga. Nie? Że Jezus przychodzi, On pragnie po prostu mojej ufności, tak, zaufania, że to ostatecznie On wie, jak mnie doprowadzić do radości, do spełnienia w życiu, do wytchnienia, do uspokojenia, do ukojenia, jak mnie doprowadzić do pogodzenia się ze sobą, ze swoim życiem, z ludźmi, ze światem, prawda? Ostatecznie to On wie i On dokładnie po to przychodzi. On dokładnie po to przychodzi, tylko potrzebuje jednego, mojej totalnej ufności, że ja Tobie, Jezu, ufam. I On wszystko robi, żebym ja zaufał. <clears throat> Tylko <clears throat> jest taka drobna przeszkoda w tym zaufaniu Jezusowi. Nam jest strasznie ciężko puścić przekonanie, że to jednak my wiemy lepiej. <laughs> Że to jednak my wiemy lepiej. Dlatego Jezus w dzisiejszej Ewangelii tak delikatnie odwołuje się do Jana Chrzciciela, bo to Jan Chrzciciel robił z ludźmi. Doprowadzał ich właśnie do takiego bezsilnego, bezradnego, dziecięcego stanięcia przed Bogiem. Nie? Że ja sobie nie poradzę, ja sam siebie nie zmienię, sam siebie nie uleczę, sam siebie nie zbawię, sam siebie nie naprawię. Sam, a dopóki ja jestem nieposkładany, ja jestem pełen niepokoju, lęku, niepewności, wątpliwości, dopóki takie różne rzeczy są we mnie, jakiś głód niezaspokojony, nieokreślony, nie wiadomo coś takiego, nie? Dopóki to jest we mnie, to też nie znajdę właściwej drogi w życiu, ciągle będę się mylił. I dlatego wyjście jest właśnie w tym, na co nie było stać uczonych w piśmie i faryzeuszy. Stanąć, przyznać się przed Jezusem właśnie, że jestem bezradny, bezsilny. Nawet nie potrafię na dobrą sprawę, Jezu, Tobie zaufać tak do końca. Nie potrafię nawet zdobyć się na odwagę, żeby Tobie zaufać i złożyć się w Twe ręce. I jak Ty, Panie Jezu, nie pomożesz mi swoją łaską, to ja tak naprawdę nie potrafię nawet Tobie zaufać, nawet Tobie uwierzyć. Dlatego widzicie, katechizm nas uczy od wieków, że są trzy cnoty boskie. Wiara, nadzieja i miłość. Dlaczego boskie? Te cnoty, wiarę, nadzieję i miłość można otrzymać tylko od Boga. Tylko Pan Bóg potrzebuje, żebym ja Mu to powiedział, że ja nawet nie potrafię Ci uwierzyć, nawet nie potrafię Ci zaufać, nawet nie potrafię Ciebie kochać bez Twojej łaski. Potrzebuję, Boże, Twojej łaski, potrzebuję, Jezu, Twojej łaski, żebym potrafił Ci uwierzyć, żebym potrafił Ci zaufać, żebym potrafił Cię kochać.
Że my ciągle coś próbujemy wydusić z siebie, a tu właśnie trzeba ciągle wracać do tego dziecięctwa Bożego. I ta świadomość dziecięctwa Bożego to jest świadomość po pierwsze, że ja sam z siebie nic nie zrobię. Że nawet o te najbardziej proste, najbardziej fundamentalne rzeczy to ja potrzebuję Boga prosić, mojego Ojca. I proszę z wiarą, że to Bóg jest tym, który pierwszy pragnie mi to dać. Tylko potrzebuję jakiegoś ruchu z mojej strony. Właśnie, więc tu jest wyjście, że czasem właśnie Jezusowi trzeba wręcz powiedzieć: Panie Jezu, ja nawet nie potrafię Ci zaufać, nawet nie potrafię Ci uwierzyć. Tak naprawdę to nawet nie potrafię się modlić, Panie Jezu. Potrzebuję, żebyś to Ty stworzył to wszystko we mnie, bo ja nawet nie potrafię się modlić, nawet nie potrafię Ci ufać, nawet nie potrafię Ci wierzyć. Panie Jezu, proszę Cię, żebyś to Ty zrobił we mnie. Właśnie, bo można siedzieć w jakiejś tam swojej rozpaczy, użalać się, narzekać, nie? Bo proszę księdza, bo ja nie umiem się modlić. Ja mówię, to powiedz to Jezusowi. Ja nie umiem. Ja mówię, no przed chwilą mi to powiedziałeś, to powiedz to tak samo Jezusowi. Powiedziałeś, proszę księdza, nie umiem się modlić. Powiedz tak samo Jezusowi. Panie Jezu, nie umiem się modlić. No tak samo Jezusowi, nie? Proszę księdza, bo ja nie umiem ufać. Ja mówię, powiedz to Jezusowi, ale ja nie umiem. Ja mówię, no przed chwilą mi powiedziałeś, to tak samo powiedz Jezusowi. Powiedziałeś, proszę księdza, ja nie umiem ufać. Powiedz to Jezusowi, Panie Jezu, nie umiem zaufać. No dokładnie tak samo. Właśnie. I to jest początek mądrości. Kiedy ja przyznam się przed Bogiem, nie umiem, Panie Boże, nawet nie umiem Ci uwierzyć, nie umiem Ci zaufać, nie umiem być Ci posłuszny. Potrzebuję Twojej pomocy nawet w tym. Amen. Tak, Jezus robi wszystko, żeby nas przekonać, byśmy Mu zaufali, uwierzyli w Jego życzliwość, w Jego dobroć, żebyśmy uwierzyli, że naprawdę jesteśmy dziećmi Bożymi i że nie musimy się ze wszystkim szarpać, co sami, tak. Nawet nie musimy sami wyduszać z siebie ufności, nawet nie musimy sami z siebie wyduszać wiary, nawet sami z siebie nie musimy wyduszać miłości. Możemy po prostu o to poprosić. Jak widzimy, że nie potrafimy, możemy poprosić o łaskę modlitwy, jak widzimy, że nie potrafimy się modlić. O wszystko możemy poprosić, bo przecież Bóg jest naszym Ojcem, a my Jego dziećmi. To przyszedł nas nauczyć Jezus. Właśnie takiej postawy dziecka, więc życzę nam wszystkim takiej właśnie postawy.